Letni obóz łyżwiarstwa figurowego 21-25 lipca, Bydgoszcz. 5 dni intensywnego rozwoju, minimum 10 godzin na lodzie, minimum 10 godzin off-ice, minimum 5 godzin zajęć na sali. To idealny moment, by się doskonalić. Z nami codziennie będziesz pracować na rotatorze, doskonalić piruety na spinerach, trenować skoki poza lodem z użyciem specjalistycznego sprzętu. Otrzymasz możliwość ćwiczenia skoków wieloobrotowych na wędce asekuracyjnej. Także w programie zajęcia pilates, stretching, choreografia i wyraz artystyczny, zajęcia rozwijające ekspresję i płynność ruchu, możliwość relaksacji i regeneracji po intensywnym wysiłku. Liczba miejsc ograniczona. Zapisy na naszej stronie internetowej. Nie czekaj, zrób krok na wyższy poziom. Dołącz do nas tego lata.